Cześć, ja jestem Inar i dzisiaj pokażę wam, jak zbudować domek w stylu fantastycznym. Okej, całość zaczynamy od zbudowania szkieletu naszej budowli. Użyłem do tego zwykłego drewna, a wypełniłem to blokami, takimi jak na przykład akacjowe drewno, cegły, stone czy chociażby cobblestone. Dodałem wystające elementy, żeby uzyskać jak największą ilość detali. Dobra, gdy to już mamy skończone, możemy zająć się szkieletem naszego piętra i robimy dokładnie to samo, co w naszej podstawie. Jednakże do wypełnienia naszego piętra użyjemy zupełnie innych bloków, a mianowicie takich jak czerwona cegła oraz pomarańczowa glina. Mieszamy to razem i dokładnie tak samo jak w podstawie dodaję sobie wystające elementy, żeby uzyskać jak największą ilość detali. Do tego dodaję sobie trapdory, płotki, oczywiście nie może zabraknąć doniczek z trawą. I robię podpórki. Zamiast okien używam sobie bramek i z każdej strony podpórka musi być. Dobra, to już mamy zrobione. I teraz robię tak jakby podniszczone elementy naszej budowli, żeby te takie połączenie pomiędzy podstawą a naszym piętrem nie było takie suche, powiedzmy. Okej, dach wbrew pozorom w takiej budowli jest bardzo prosty i składa się on w trójkąt właściwie. Robimy dokładnie to, co ja na filmie i uzyskujemy bardzo fajny dach. Z drugiej strony to samo, a wypełniamy to czerwoną gliną.
Dodajemy sobie detale w postaci świerkowych schodków oraz półpłytek. I wygląda to naprawdę ciekawie. Dobra, w środku dach wykańczam sobie czarną gliną. Dodaję taką jakby podporę pod dach. I standardowo doniczki. No i okej, z mojej strony to by było na tyle. Taka jest moja wizja fantastycznego domu. Jeżeli Ci się spodobało, możesz zostawić lajka, subskrypcję. No i cóż, ja się z wami żegnam. Cześć!